Dobra, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku mojej serii, gdzie sobie po prostu chodzimy, gramy i jest fajnie, miło, przyjemnie, gadamy na różne tematy. Nagrywam na zapas, także niestety nie mogę się odnieść do waszych komentarzy ani tego, jak to zostało przyjęte, choć uważam, że pewnie seria nie będzie zbyt oblegana. Ale to nic nie stało. Tak jak wspominałem w pierwszym odcinku, jest to odcinek, gdzie możesz po prostu sobie posiedzieć, pogadać, znaczy posiedzieć, posłuchać w drodze gdzieś w tle, czy sobie po prostu gdzieś tam przed snem, czy jak na przykład sprzątasz, czy coś robisz, to wydaje mi się, że jest to idealna opcja. Bardzo mi brakuje takich serii na YouTubie. Oglądam ostatnio Rocka i uważam, że no fajnie czasem po prostu posłuchać i tyle. Ogólnie dużo się dzieje, ale ja sobie gdzieś tam swoje tematy zapisane i powoli chcę z nimi lecieć, nie chcę gdzieś tam wybiegać w przyszłość, ale jesteśmy na etapie, dzisiaj jest w ogóle 15 listopada, jesteśmy na takim etapie, że Steam ogłosił ostatnio kilka nowych urządzeń, co mnie bardzo cieszy, nawet, że Steam Decka pracują nad kolejnym, także a propos ostatniego odcinka to tak tylko wspomnę. Ale dobra, nie przedłużając, seria oczywiście jakby jest po prostu nagrywana przez kogoś, kto ma zajawkę i tyle, także nie ma tutaj jakiegoś tam, wiecie, super montażu czy innych rzeczy, ale przechodzimy do szczegółów. Co do pierwszego tematu, tak? Gothic Remake. Jestem wielkim fanem Gothica. Oglądam, gram w jego, gram, tak, nadal w Gothica, co jakiś czas na modach, nie modach. Ostatnio przechodzę The Returning New Balance i mi się bardzo, bardzo podoba, naprawdę. Uważam, że jest rewelacyjny. No jakby nie wiedziałem, że kiedyś nie byłem w nim tak zakochany. Teraz jestem bardziej, więc jest fenomenalny i naprawdę zrobiony z takim smakiem, że w sumie czuć, że ten świat jest jeszcze większy, jest bardziej wykorzystany i twórcy przyczynili się do tego, że naprawdę gra wygląda niesamowicie. Nie tylko z samego designu, tak, ale z samych pomysłów wdrożonych. Oczywiście jest czasem przesada, czy jest taka, są takie elementy, które po prostu są wymyślone dla troszeczkę fanu, jak na przykład Gildia Pięściarza, ale to tam też jakby nie ma co, mi się wydaje, spoza te ramy takiego, o, bądźmy wierni fabule i tak dalej, jeśli ktoś chce tak zagrać, a przecież każdy fan Gothica wie, że są różne wyzwania, ludzie różnie do tego podchodzą, Gothica, i niektórzy właśnie tak grają, no nie sobie w taki sposób grę sobie zapewniają, także, ale dobra, wracając, przejdźmy do Gothica Remake.
Ogólnie, Boże, ile ja się naczytałem, ile ja się nasłuchałem o tym, wiecie, że o, ale to jest takie lawina, nie? Że będzie do dupy, że nie będzie w ogóle grywalny, że coś tam, że to przecież jak to tak można grać w taką grę, że jest drewniany, że to, że tamto. Po pierwsze, oczywiście jakby dema, które widzimy, to jest jakby fragment gry, to nie jest gra. Pamiętajmy, że w Gothicu 1 na początku też, wiecie, on trzyma tą pałkę i tak uderza, tak byle jak, nie? Na przykład. A już pod koniec gry, gdzie jest ta umiejętność rozwinięta, bo na tym polega rozwijanie umiejętności, wygląda to dużo lepiej. Czyli jakby oceniamy na podstawie, chyba że były, ja też nie byłem w stanie zobaczyć wszystkiego, no nie? Chyba że teraz to te najnowsze demo pokrzyżowało jakieś tam plany, czy wprowadziło niesamowite, wiecie, pokaz, na przykład końcówki gry. No dobra, no to możemy na podstawie tego oceniać, ale na przykład magia dla mnie wygląda ładnie, ale słyszałem też negatywne opinie, że jest bardziej przerysowana, że nie jest taka konkretna. Ale to takie, nie chcę wchodzić w szczegóły, do których też aż tak bardzo... O, bug mi wyleciał, super. Nie chcę wchodzić w szczegóły, które są dla mnie... Nie jestem w stanie jakby stuprocentowo się do tego odnieść. Ale co uważam? Uważam, że ludzie oceniają za bardzo jakby taką nostalgią. Podchodzą emocjonalnie bardzo do gry i chyba mi się wydaje, że to jest ten problem, że hypują się sami sobie, stawiają wysoko poprzeczkę. To nie jest żaden też, jak można powiedzieć, błąd, no nie? No bo przecież każdy może mieć jakieś oczekiwania i ja na pewno też wewnętrznie jakieś tam mam, że się nie zawiodę. Liczę dużo, że ten świat będzie bardziej rozbudowany. Ale kto wie, nie? Kto wie, co nas czeka. Kurde, myślałem, że mi nie sięgnie. Ajajaj, dobra, trzeba podejść. Więc ja bym po prostu się wstrzymał przed tymi ocenami, no bo łatwo powiedzieć, o, że gra będzie do dupy, nie? Czy coś takiego. No to oczywiście każdy może, ale oceniam na podstawie czego? To tak samo jak powiedzieć, o, GTA 6 na pewno w 100% będzie rewelacyjne, bo widzieliśmy widzieliśmy trailer. No tutaj widzieliśmy demo, mogliśmy zagrać, nie? Ten, nie wspomnę o tym pierwszym, bo te pierwsze to było troszeczkę, jakby to powiedzieć, te pierwsze demo to było takie mega, mega próbne, nie? Te drugie już takie pokazało nam fragment rozgrywki, tego, co możemy zobaczyć, co będziemy mogli się zmierzyć. Ale no ja bym po prostu był cierpliwy, no. Oryginał też miał błędy. I mi się wydaje, że to, jak graliśmy jako dzieciaka, może większość osób, czy jak były w takim wieku, gdzie no gry nie były jakoś tam mega, nie wiadomo jak ogarnięte. Wiadomo, że teraz mamy też inne spostrzeżenie, bo w inne gry graliśmy, nie? Nie jesteśmy w stanie, chyba, tak mi się wydaje, spojrzeć na to obiektywnie. Dobra, kurde. O, ale dobra, dead, nie? Będzie jak dead, jak nic. Dobra, próbujemy to przeżyć. Mamy heala, także może się uda.
Remake, mam nadzieję, że będzie dostosowany pod to, co jakby pod nasze czasy. Mam taką nadzieję, ale zobaczymy, nie? Trochę jest powolnie. Bo... Oj, ginę? Nie ginę? Mam potkę? Mam potkę, dobra, zużyjemy potkę. Tak. No właśnie, to będzie odświeżona wersja, to będzie przebudowana, mam nadzieję, że będzie to dosyć fajnie zrobione. O, ale mieczyk mi wyleciał fajnie. <clears throat> Ja bym mimo wszystko, tak jak wspomniałem, wstrzymał się z oceną dopiero po tym, jak wyjdzie, jak zagrasz, nie wiem, 10 godzin, 15, 20 i wtedy ocenił, nie? Czy ten Gothic jest taki zły, czy nie. Bo z sentymentu mi się wydaje, że dużo osób go kupi, a teraz są też czasy takie, jakie są, że niestety... O, ktoś mnie doprosił. Że niestety, ale... Jakby to powiedzieć... O kurde, ja tu ginę prawie. Żyj. O, dobra, okej. Jeszcze raz się uleczę. No i to co, no, ja wiem, że zbyt dużo może tutaj komentarzy nie powiedziałem, ale chciałem ostudzić te emocje, które gdzieś tam są w ludziach, bo uważam, że zasługują na to twórcy, którzy próbują zrobić dobrą grę. To nie da się użyć. No, nie robią tej gry, nie robią tylko dlatego, że ktoś tam jakieś tam, wiecie, wizję ma czy coś. Po prostu chcą zrobić dobrą grę. Oczywiście są ograniczenia, budżet przede wszystkim. Są jakieś tam ograniczenia czasowe, bo przecież premiera się zbliża wielkimi krokami. Nie znam się też na dewelopie, w sensie nie wiem, jak to wygląda od strony ich, nie? Czy jakby prowadzenie jakiejś tam rzeczy to jest nie wiadomo jak trudna rzecz, czy łatwa, nie? To jest dla mnie czarna magia. W sensie, no mogę się domyślać, ale wierzę, że nie jest to takie proste. Także ja jestem taki... Patrzę na to z zaciekawieniem zawsze, ale też z taką dawką daję im taką, jakby to powiedzieć, nie pamiętam, nie wiem, jak teraz brać słowa, ale no przede wszystkim, ja nie pamiętam, jak to się mówiło, ale no, że podchodzę to chłodno, nie? Mimo że gra jest dla mnie taka, że mógłbym ją kupić nawet teraz, ale ja spokojnie poczekam. Spokojnie poczekam i będę wtedy oceniał, no nie? Może będzie chłam, no ja tego też nie jestem w stanie, wiecie, przewidzieć, nikt nie jest. Ale cóż, a propos GTA, o którym wspomniałem i porównania. Właśnie, to Jakby chciałem też trochę powiedzieć o swoim hypie, który mi towarzyszy przy okazji tej gry, bo kurczę, no jest, będzie... Właśnie tutaj trochę sam sobie zaprzeczę niestety z pierwszym tym, ale... Albo nie, podejdźmy do tego też bardziej na chłodno, jakby wszyscy mają duże oczekiwania i znowu też oceniamy na podstawie GTA, ale też właśnie, bo my tu widzimy, nie, no patrz, możemy to zestawić, te dwa tematy. Kiedy ostatnio wyszedł Gothic? Nie, a kiedy ostatnio wyszedł ten, jakby GTA, nie? No GTA wyszło w 2013 roku chyba? I ono naprawdę jakby moim zdaniem odmieniło branżę, jakby pokazało, że można robić inaczej, lepiej, można zrobić duże światy, trzech grywalnych bohaterów. Nie wiem, czy jakakolwiek gra powtórzyła to do tego momentu, bo aż tak też w sensie trzech równoległych bohaterów z otwartym światem, bo na przykład no przychodzi mi pomysł, że było na przykład więcej bohaterów, ale nie było to aż tak chyba połączone, mi się wydaje, nigdy w żaden sposób, więc no GTA potrafi namieszać. Pamiętam premierę GTA San Andreas, też rewelacyjna gra jak na tamte czasy. I tutaj mamy wybudowane jakby oczekiwania względem tego, co już dostaliśmy, no nie? A Gothic 3 był zupełnie inny niż Gothic 1. A GTA mimo wszystko tym schematem swoim, no kurczę, to może też nie mogę powiedzieć, że GTA to jest trochę jak Ubisoft, nie? Że kopiuje prawie, że ten, gotowe rzeczy, no bo tu jednak fabuła oczywiście, świat będą zupełnie inne, tutaj też są, no. Ale nie idzie tak kopią, o tak nie idą, także też możemy właśnie, tak jak wspomniałem o oczekiwaniach po GTA 5, ale też przecież RDR 2 odniósł ogromny sukces, no nie? Rockstar zawsze pokazywał, że on potrafi tworzyć grę i on jak on już tworzy grę, to warto czekać i to jest opinia, którą pewnie ma wielu graczy i z którą się zgodzi wiele osób ze mną, nie? A no taki, wiecie, a taki Gothic twórcy, no pierwsze studio, które tworzyło, upadło. To nie jest wcale jakby, nie przemawia to do ludzi, no nie? No twórcy nad tym nie ten. W ogóle ostatni Gothic 3 Zmierzch Bogów był tragiczny. Co to przecież, co? Gothic 3 był już w ogóle nieudany, choć teraz moderzy mocno naprawili, naprawdę. Moderzy zrobili kawał świetnej roboty. Dobra, możemy to sprzedać. Okej, dobra, to zostawimy, to sobie zrobimy tak, dobra. No i co? Warning ticket, co to jest? Zaraz zobaczymy.
Co on mi każe? A, mam tyle? Mam, no to kupimy.
Stay away.
Kupimy jak tak. I sprzedamy to oczywiście. No i co ja tu bym chciał jeszcze powiedzieć? Wiecie co, ja zawsze tak w GTA to żyję bardziej fabułą, zdecydowanie, eksploracją, jakimiś różnymi pobocznymi aktywnościami. Nie wiem, co z online będzie znowu, bo mi się wydaje, że no kurde, sorry, ale jakby no, dobrze, że Rockstar nie jest taki, że nie robi tylko online, no nie, bo...
The Horde would surely prevail if the Kolka Centaur.
Oj, dobra, wyłączam. Wyłączam, przepraszam, wyłączam. Dobrze, że Rockstar nie robi jak... No nie chce tylko zrobić trybu offline, no nie, bo mogliby tak zrobić. Ale wiedzieliby pewnie, że to by się spotkało z falą negatywnych komentarzy. Mi się wydaje, że nie tylko od społeczności, no nie, ale też i inwestorzy i tak dalej, no bo to, kurde, no nie ma co się oszukiwać, że GTA gra się dla fabuły, ale potem ci najwierniejsi gracze raczej grają w online, nie? Ja jestem ogólnie fanem marki, serii, ale tylko ze względu na single, nie? Ja ostatnio, jakiś czas temu wracałem do remastera odświeżonych wersji i było bardzo dobrze, nie? Naprawdę, jakby się bawiłem świetnie. Ja pierwszy raz przeszedłem GTA San Andreas, bo oczywiście wcześniej jako dzieciak nie ogarniałem tam jednej misji, a tam po prostu trzeba było lecieć na odpowiednią wysokość. Ale powiem szczerze, że no ja się bawiłem cudownie przy GTA San Andreas. W ogóle ja nie spodziewałem się, że GTA 3 jest takie krótkie, no nie? Bo jakby jako za dzieciaka sobie wyobrażałem, o, wielka gra, otwarty świat w ogóle, no półotwarty trochę, bo tam przecież z tymi mostami, blokadami było tak. Ale no gra nas fajnie ciągnęła, gra miała dużo tych, ale to mówię, kurde, ja tam kilka godzin dosłownie, nie? Ja się nie spodziewałem, że to już skończyłem. Nie zdążyłem się nacieszyć tym, że zacząłem, nie? Choć ostatnia misja pamiętam, że była przewalona. Vice City to też było takie pyk, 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 już przeszedłem. Mówię, kurde, no co jest, nie? Gdzie te wyobrażenia za dzieciaka były zupełnie inne, ale też byliśmy... Kiedyś słyszałem, że byliśmy też przyzwyczajeni do innych długości gier. I dla nas takie 20 godzin rozgrywki to już było wow, nie? Że to już było naprawdę dużo. A jakby to powiedzieć teraz, nie wiem, jak Ubisoft daje nam, czy inni twórcy studia dają nam po 50, 60, 40 godzin, no to takie GTA 3, no to jest jedna, nie wiem jaka jestem słaby z matematyki, no ale jedna taka tyci, tyci część, nie? Tego wszystkiego. Dobra, nagrywa się, nagrywa się, no dobra. No i kurczę, no to jest coś takiego. Czekajcie, ile już mamy czasu? 15 minut, no dobra, to jeszcze drugi temat jest, ale spoko, nie muszą być te odcinki jakoś mega długie.
No, co tu dużo mówić, tak samo jak na Gothica, tak i na GTA 6 czekam. No nie wiem, czy komputer mój udźwignie, ale raczej tak, no tu nie ma też bez przesady, no nie? To nie jest jakaś tam maszyna. Znaczy pewnie będzie dobrze zoptymalizowany, mam taką nadzieję. A nie mam też kompa jakoś najgorszego, więc...
Yes, you have something we...
O, zawsze tutaj lubiłem pyk, wskakiwać, o.
Led by Admiral Proudmoore, when we arrived, the Razor...
Dobra. Okej, cicho już. Idziemy teraz tu, po misję. No i co jeszcze mam? Ostatni temat. Dzisiaj w ogóle gadamy głównie o grach. A tak jakoś mnie natchnęło. Temat trzeci. WoW Classic kontra Retail. Perspektywa starego gracza. Starego w cudzysłowie oczywiście. Jakoś tam stary nie jestem, ale... Właśnie, no znowu staram się też, będąc przy okazji World of Warcraft, choć mi nie chciało się odpalić, już myślałem, że na Gothica przejdę. Patrząc na jakby przy okazji World of Warcraft, to kurczę... A czy ja o tym nie gadałem? Chyba nie. Nie, nie gadaliśmy o tym wcześniej. Wiecie co? To jest właśnie to, że ja ostatnio mam tak, że wracam głównie do WoWa, jakby na retaila, jakby nie podoba mi się trochę ten kierunek, w którym czy inaczej może, to nie to, że mi się nie podoba, czy mi się podoba. Ja nie mam o tym co robić, mam wrażenie. Mój kolega, którego pozdrawiam oczywiście z gildii, on na przykład gra tylko dla, znaczy nie tylko, nie, ale dla achievementów głównie, czyli on sobie tam zbiera, nie? Różne rzeczy. I to jest jakby okej, jak to jeden TikToker mówi, ale na przykład mnie achievementy, nie?
Age has rendered me useless.
W ogóle nie jarcują, nie wiem, dla mnie jakby nie czuję takiej satysfakcji, nie? Z tego. Na przykład czuję satysfakcję większą z profesji robienia i może mi się wydaje, że mi się uda, będę miał chęci, to się w przyszłym dodatku tym zajmę przede wszystkim. Bo czemu by nie? Mają też utrudnić trochę levelowanie, więc może sobie zrobię taką postać, żeby się pobawić po prostu. I będę mega zadowolony wtedy. Ale no to jest ten jakby retail, nie? Że to jest wszystko w ogóle takie szybkie. Takie jakby... Jest ogólnie poziom wejścia...
If we are to make these new lands ours, then we must have places.
Oj, przepraszam. Poziom wejścia jest coraz niższy.
If we are to make these new lands ours, then we must...
Wydaje mi się, że jakby teraz uproszczenia, które wprowadzą, będą w ogóle fajne dla nowych graczy. Ale ten endgame, no nie, no dobra, no załóżmy, że jestem człowiekiem, który lubi World of Warcraft. Sobie wchodzę, mogę iść na M plusa, spoko, mogę iść na raid, fajnie. Tylko ja na przykład ostatnio zauważyłem, że jak nigdy całe życie nie rajdowałem, nie miałem przyjemności, znalazłem fajną gildię, fajną społeczność, poszedłem na rajdy, mówię, wow, no wreszcie poczuję prawdziwego WoWa, nie?
Ale no właśnie, jakby poczułem tego WoWa i dla mnie na przykład Heroic jest łatwy, Mythic już, znaczy też nie miałem przyjemności, znaczy miałem przyjemność sobie spróbować, jest trudniejszy, ale dużo trzeba po prostu poświęcić na to, żeby się nauczyć, no nie? Czy tam zrozumieć, ogarnąć te wszystkie podstawy, mechaniki dodatkowe. Ale to jest takie okej, to jest fajny temat, bo tylko, że to znowu nie jest takie, to jest trudne mechanicznie, a to samo w sobie, no, czy to jest jakoś tam, wiecie, no. Ja mam tak, że kurde, właśnie mnie to trochę boli też, to nie jest takie, to nie jest ten materiał, nie jest stworzony po to, żeby o, hejtować, WoW Retail jest chujowy, a WoW Classic jest super, no nie? To nie o to chodzi. Bardziej mi chodzi o to, że mam takie poczucie trochę względem tego retaila, że to coś jest nie tak tam, nie? Dla starego gracza, który z WoWem jest od bardzo dawna, a ten Classic, nie? Ogólnie to jest właśnie i to jest problem podobno Classic. Ja też do endgame'u nie dotarłem, więc nie mam porównania, ale proces levelowania to jest jakby element gry, a proces levelowania w retailu to jest tylko jest. Po prostu. On tylko jest i tyle. Mogłoby go nie być i by wyszło na to samo. Bo nikt na to nie zważa ten. Nie zważa, no w ogóle nikt na to nie patrzy, nie? Że o, dobra, jest proces levelowania. Większość ludzi ma po prostu dosyć tego levelowania w tym. A tu znowu ja uwielbiam ten element. Uwielbiam robić też między innymi sobie jakieś tam aktywności przy tym. W sensie robię sobie fishing, robię sobie jakieś tam zbierackie, niezbierackie, coś tam sobie klikam i przy tym się naprawdę dobrze bawię. Tutaj mam wpisane, że klimat dał the hat, ale tempo męczy. No właśnie zależy, jak to lubi, nie? Ja na przykład mam podejście teraz takie, że jakby mi te tempo odpowiada. Ja się przy tym bawię, chcę odpocząć przede wszystkim. Może też zależy od tego, jak człowiek ma jakieś, nie wiem, życie, nie? I tak dalej. I co chce, no bo jeszcze rok temu czy coś to uwielbiałem retaila, bo miałem plusy, bo to, bo tamto, szybko, fajnie, ekstra. Dużo się działo na ekranie tu, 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 tu coś. A teraz to takie mam... Ale po co, nie? Jeszcze jak masz cel, może to też złe podejście, o tym myślałem kiedyś i stwierdziłem sobie, że może to kwestia nie samej gry, a też jego podejścia, bo jak na przykład masz cel, nie? Żeby wbić sobie tam 3 Cario, czyli 3 taki... Jakby to wytłumaczyć też, nie chcę gadać tak, żeby wiecie, że tylko do WoWa to trafi, nie? Jest coś takiego jak taka punktacja wewnętrzna i za każdy zrobiony dungeon dostajesz punkty. No i jakby taka 3000 to jest taki próg, że jesteś fajnym, fajnym, super, no może takim dobrym graczem? Ja zawsze też staram się być skromny, także takim dobrym graczem jesteś, a jakby patrzeć na to też... A czekajcie, mam tu Enter the Building, okej. A potem jest, no powyżej to oczywiście im wyżej, tym lepiej, ale No dobra, jesteś tym dobrym graczem, bijesz te trzy koła i co dalej? Dopóki nie, no na przykład, nie wiem, wyczyszczenie heroika. No dobra, wyczyszczenie heroika obecnie to jest, jak masz dobrą ekipę, no to jest kwestia na przykład jednego dnia. No i co dalej? Potem możesz sobie wymyślić, że sobie zrobisz, nie wiem. Potem sobie na przykład stwierdzisz, że Mythica. No to Mythic to ci może ci trochę zająć, ale to też jest tak, że raczej musisz zebrać ekipę, więc masz tam robotę na przykład 2 razy w tygodniu, czy 3 po ileś tam godzin. A w międzyczasie co robisz? I takie, możesz zbierać monty, możesz zbierać transmogi, możesz robić achievementy, ale jeśli to cię wszystko nie cieszy, nie daje ci frajdy, to co masz robić? Powie ktoś fabuła. No na przykład WoWa nie gram dla fabuły, w sensie dla mnie fabuła WoWa jest opowiedziana, jest taka, no nie jest zbyt interesująca. Ja się zatrzymałem na Warcrafcie 3, bo tam była bardzo fajnie opowiedziana, bo też RTS-owy sposób mi się to siedziało. Może kiedyś się w końcu zachęcę, ale to nie wychodzi mi za każdym razem, więc trochę mnie to jakby, no nie wiem, no właśnie co ja mam powiedzieć, nie? Ale też podkreślam ponownie, nie? To nie jest tak, że mi chodzi o to, że retail jest dużo lepszy od klasika, czy klasik jest dużo lepszy od retaila. No nie. Chcę pogadać po prostu o problemach, którymi się spotykamy. Wiecie, no to jest tak, że się spotykam z problemami. Na pewno społeczność jest bardzo fajna. O, to jest plus tej i tej, nie? Jest gdzieś tam wersji. Społeczność tutaj jest naprawdę rewelacyjna i fajnie można trafić. Dobra, wychodzimy stąd, bo zaraz się tu zrespawnują moby. No i co? No i Classic mi się wydaje, że takiego pogrania takiego solo jest dużo ciekawszy niż, czekajcie, a upstairs on top of the building. No to u góry, no to idziemy do góry. Czekajcie, co ja pozgubiłem wątek. Dobra, nie wiem, nie wiem, kurde, musiał teraz zatrzymać, zobaczyć, czy ja pierdzieliłem za głupotki. Ale mogę też przeczytać wam porównanie, no nie? Dwa różne style gry. No oczywiście, że tak, tak podsumowując. Classic to trochę dla mnie jest spokojniejsza wersja. Teraz też trochę upraszczają retaila, więc to na pewno będzie inaczej wyglądało. Ale to nadal szybkie tempo i dużo efektów, dużo się dzieje po prostu, no nie? Ale też na przykład ktoś może mi powiedzieć, że w klasiku na przykład granie magiem... Ojej, puknąłem mikrofon, mam nadzieję, że wam to nie w ten. Dobra, skaczemy. Skaczemy. O, mogłem tam trochę... O, dobra, żyjemy. A, to nic nie stało. Dobra, mam full HP, lecimy dalej. Aha, bo ja muszę to zaakceptować, to mogę sobie kliknąć tu. Pik i mamy. Dobra, i teraz lecimy, robimy dalej misję. Tutaj trzeba ten...
To jest takie... Fajnie to jest napisane, nie? Że jako stary gracz czujesz rozdwojenie. No i trochę właśnie z tym się zgodzę. Bo jakby z jednej strony mam retaila, który jest spoko i który jest bieżącą wersją, gdzieś tam idzie do przodu, to wszystko się zmienia. Fajnie być tego częścią. A z drugiej strony nie mam co tam robić, robię tylko M+, więc mogę wbić sobie te 3K przysłowiowe Rio i olać. I to też jest jakby ok. A w klasikę mogę sobie expić, no i tak też niektórzy robią. Why not? Ale no cóż, dobra. To było z mojej strony chyba wszystko. Się wygadałem. Mam też kilka tematów na kolejny. Może sobie się usiądę i nagram. Tylko wiecie co, nie chcę mi się tego też słuchać ponownie, choć mam nadzieję, że to krótki będzie odcinek. Bo przecież muszę czas trochę to zmontować, a może nie będę montował. Wydaje mi się, że w miarę płynnie to wszystko powiedziane i nie gubię się zbytnio, także ma też to sens logiczny. Dobra, nie będę tego montował, a sobie wrzucę tak jak jest i tyle. Mówię, kto będzie chciał to oglądać, to będzie chciał, a kto nie będzie, to nie będzie chciał i tyle. A to nie muszę trafiać do wszystkich i do wszystkiego ten. Mam nadzieję, że też World of Warcraft tyle wam pasuje. Jeśli byście chcieli oczywiście inną grę, no to dajcie znać, ja sobie coś tam chętnie pogram, porobię. Ale tak jak mówiłem, WoW jest dla mnie fajny, bo nie muszę się skupiać na bardzo na tym, co się dzieje, na przykład w takim Gothicu i są misje i trzeba trochę czytać, trzeba trochę pomyśleć, trzeba coś tam sprawdzić. Ale no cóż, dobra, ja wam życzę miłego popołudnia, wieczoru i tak dalej. Trzymajcie się ciepło, zapraszam na kolejne odcinki. No i co? No i słyszymy się w przyszłości, mam nadzieję. Także dajcie znać, jak wam się oczywiście podoba w komentarzu i do zobaczenia, czy do usłyszenia. Do usłyszenia.